Witajcie w następnym odcinku. Co łączy ser gruyère, zresztą nie tylko, z dynią? Ach, otóż możemy zrobić wspaniałe fondue serowe, ale w dyni. Rozumiecie? Kremowe sery, które będą z mięsistym miąższem dyni. Coś rewelacyjnego. Zabieramy się do roboty. Słuchajcie, dynię należy rozkroić. Mam nadzieję, że jednym zgrabnym ruchem udało mi się to zrobić. Mój patent jest dobry. A jak nie, to trzeba wołać męża. Jest. Słuchajcie, wyciągam pestki. Muszę się do nich dostać. Raz, dwa, trzy. I bawimy się. Zobaczcie, ta dynia będzie pięknym naszym naczyniem, taką miską, w której rozpuszczą się sery. Jak widzicie, tych pestek wcale nie jest tak dużo, a miąższu za to pod dostatkiem, więc wszystko będzie się pięknie balansowało. Gotowe? Chyba tak. Zobaczcie. Teraz wystarczy ją napełnić różnymi serami, więc dynię odkładam. Obowiązkowo ser gruyère. Połóweczka moim zdaniem wystarczy. I trzemy. Pięknie pachnie. Kawałek dla kucharza. Jest. Mm. Cheddar. Patrzę na objętość. Nasza dynia wcale nie jest duża, więc nie potrzebujemy tego dużo. I dodam tak od siebie trochę grana padano. Uwielbiam zasłony smak. Super. To wszystko sobie tutaj wrzucę. I następnie trzeba te sery doprawić. Owszem, każdy ma coś charakternego, ale wydaje mi się, że gałka będzie super. Pamiętajcie, przechowujcie przyprawy w całości, wtedy będą dłużej świeże i przed samym podaniem po prostu e, trzemy. Mm, nie wiem, czy kiedyś wąchaliście świeżo tartą gałkę. Jest po prostu rewelacyjna, ale uwaga, nie możecie przesadzić, ponieważ jeśli za dużo dacie, będzie to niedobre. E, gałka jest i słuchajcie, taki składnik jak cynamon. Zobaczcie, to jest cynamon cejloński, który jest tak fajnie pofałdowany, cienki przede wszystkim. Bierzemy w zęby i żujemy. Jest. Czuję pierwszy smak. Jaki? Wiecie? No <laughs> oczywiście, słodki, czyli szarlotka od babci. Żuję dalej.
O matko, jaki ostry! Mhm. Dlatego ja potrzebuję tej ostrości właśnie w tych serach. Trzeci smak jest lekko gorzki, nie każdy wyczuje. W każdym bądź razie odrobina cynamonu się przyda. Jak nie macie w całości, po prostu użyjcie e, szczyptę mielonego. I słuchajcie, teraz to wystarczy wszystko wymieszać. Odrobinę damy pieprzu, odrobinę, aby nie kichać, trochę soli. I bierzemy naszą dynię i będziemy faszerować. Wyobraźcie sobie, że wieczorem mają przyjść znajomi, więc dynia e, będzie mięciutka, będzie rozpływające się fondue serowe i do tego bagietka. Każdy z boku z bagieteczką będzie sobie nakładał i smarował. Do tego kieliszek wina. Pasuje Wam? No dobra, <laughs> koniec gadania, bo trzeba to wstawić do e, piekarnika. Od góry odrobinę soli, odrobinę e, pieprzu. Ta dynia jest gotowa, aby wstawić do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół termoobieg około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, ale tak naprawdę aż będzie mięciutka. Więc otwieram, wkładam i teraz piekarnik zrobi swoje. Ja sprzątam stół i kroję bagietkę. Bagietka jest. Nóż z ząbkami. Okay. Zadbajmy, aby to ładnie ułożyć, więc przyda się jakaś deseczka. Na środku wyjmiemy naszą dynię, a naokoło rozkładamy bagietkę. Słuchajcie, w trakcie pieczenia możemy przykryć naszą dynię z fondue, aby za bardzo nam się nie przypaliła. Po prostu zamykam. Pięknie to wygląda. Niech się dalej piecze. Coś mój nos mówi, że moje fondue serowe jest gotowe. Biorę rękawiczki i wyciągamy. W trakcie pieczenia przykryłam je e, czapeczką, aby się nic nie spaliło. Więc zdejmuję, do ozdoby tutaj może być. I słuchajcie, w ostatniej chwili dodaję jeszcze tyle, ile wlezie. E, startego cheddara i gruyère. Nie bójcie się, tu jest tak gorąco, że to zaraz wszystko się rozpuści i wtedy moi goście na pewno będą najedzeni. Zobaczcie, zobaczcie, że wypływa. Pomieszam, pomieszam, pomieszam. Gruyère i cheddar są mocno aromatycznymi e, serami, ale myślę, że szczypta chili nikomu nie zaszkodzi. Dla koloru, dla smaku e, przekładam teraz dynię. Mam nadzieję, że dam radę.
Bo gorąca. Aha, jest to, jest to, to jest to. I wołam gości. Macie smaka, bo ja bardzo. No to próbujemy. Pierwszy kawałek dla kucharza. Pamiętajcie, trzeba sprawdzić, czy to wszystko e, gra i buczy. E, fajnie, że ser e, się rozpuścił. Chili wymieszam e, razem, ale nie tylko ser tutaj jest ważny. Ważna jest dynia, więc biorę kawałek dyni i sobie smaruję razem z fondue serowym. Tak jest. Kto lubi chili? Ja lubię chili, więc słuchajcie, sypiemy. Ja Wam życzę smacznego. <clears throat> To naprawdę jest świetny pomysł na niedzielne, niedzielne, nawet w tygodniu wieczory z przyjaciółmi. E, gracie w jakieś ulubione gry? Dynia do piekarnika, fondue wychodzi. Jeśli nie chcecie pieczywa, weźcie, pokrójcie różne warzywa i po prostu maczajcie. Życzę Wam smacznego, subskrybujcie kanał, bo następne przepisy na dynię czekają na Was. Do zobaczenia! Mm-hmm, mm-hmm. Mm.